Witajcie kochani bardzo serdecznie, Tarocistka Fortuna kłania się wszystkim. Dzisiaj, moi drodzy, filmik, dalsza część, dalszy ciąg e, oczywiście anielskich przekazów, co aniołowie chcą nam przekazać. Karty anielski tarot, uzdrawianie z aniołami, karty Archanioła Rafaela, uzdrawiająca moc. Także kochani, i zaczynamy. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam, moi drodzy. No i wybaczcie, no nie ma tych filmików na razie dużo, nie są, moi drodzy, regularnie te filmiki na tym kanale, ale powiem Wam, że ciężko jest się skupić, ogarnąć myśli. Gdzieś ta moja podświadomość jest zagubiona też. Pamiętajcie, moi drodzy, to są tylko ludzkie emocje. Dobrze, kochani, zobaczymy, co aniołowie mają nam do przekazania. Co aniołowie mają nam do przekazania? Tak, moi drodzy, uzdrawiająca moc. Dobrze, zaczynamy. Moi drodzy, mamy asa buław, as ognia, tutaj w tej talii, anielski tarot. Na wyciągnięciu dłoni mamy, moi drodzy, nowe możliwości, rozwój w karierze, zmiana naszego życia ogólnie. Wychodzi coś nowego, przychodzi do nas, aniołowie nam podpowiadają, moi drodzy, aby tutaj jak najbardziej przystąpić do nowego działania. Mamy również koło asa ognia, asa wody, asa pucharów, odpowiednik w tarocie. Mamy dużą y, potrzebę miłości, dużą potrzebę, moi drodzy, kochania, ale też i pomocy innym osobom. Także tutaj duchowo rozwijamy się.
I mamy bardzo głęboką intuicję. Także dla niektórych as wody oznacza nowy dom. Tutaj jest bardzo dużo miłości związanej z naszymi członkami rodziny, ale oczywiście też nowe relacje, nowe miłości, które są wpisane w tą kartę. Asa pucharów, a tutaj asa wody. Także mamy bardzo dobre, nowe początki, można powiedzieć, moi drodzy, w miłości. Coś się zaczyna. Musimy, moi drodzy, zaufać intuicji, ponieważ mamy tutaj kapłankę. To jest, moi drodzy, odpowiednik kapłanki. Oczywiście Archanioł Haniel jest tutaj przypisany kapłance. Teraz należy słuchać swojej intuicji. Masz cierpliwość i rozważ powoli swoje potrzeby przed jakąkolwiek akcją. Najpierw pomyśl, tak jak gdyby karta podpowiada kapłanki. Poproś Archanioła Haniela o pomoc. Skup się na tym wewnętrznym głosie, zanim przystąpisz do jakiegokolwiek działania. Tutaj są dwa nowe początki, dwa asy, as ognia, as wody i głęboka intuicja. Możliwe, że niektóre osoby będą miały szanse, nowe szanse w pracy, niektóre osoby nowe szanse w miłości, ponieważ tutaj są właśnie początki. Może to być nowa praca, nowa miłość. Także takie, moi drodzy, podpowiedzi od anielskiego tarota. Jeszcze, moi drodzy, spójrzmy tutaj na kartę oczywiście Archanioła Rafaela. Podpowiada nam, abyśmy medytowali. Medytuj wraz ze mną. Można oczywiście medytować z archaniołami jak najbardziej, prosić ich o wsparcie, e, moi drodzy, aby kierowali naszym umysłem oraz ciałem, żeby można było się skupić na swoim zdrowiu i na spokoju. Także medytacja jak najbardziej, bym powiedziała, wskazana, a nawet konieczna w tych czasach, aby się wyciszyć, zrelaksować, nabrać dystansu, moi drodzy, i prosić o łaski zdrowia, o łaski spokoju. Emocjonalność, moi drodzy, tutaj jest również pokazana, aby Emocjonalne takie samopoczucie to tylko właśnie inspiruje nas, te emocje głębokie w nas inspirują nas i kreują po prostu nowe działania. Także przed tym się nie brońmy, ale po prostu działajmy, moi drodzy, z głębi naszej duszy, z serca. Tutaj są trzy aż takie podpowiedzi. Nie duśmy tych emocji w sobie oczywiście i nie bójmy się, moi kochani, tych emocji, które w nas są na tą chwilę, bo to nas kreuje, po prostu nas wzmacnia, ta nasza emocjonalność, wrażliwość, duchowość. Tutaj nam mogą pomóc, moi drodzy, znaki. Znaki przychodzą z różnych stron. Znaki przychodzą z, ziem, z ziemi oczywiście, ale też i z nieba. Możemy, moi drodzy, wypatrywać znaków na niebie. Możemy wypatrywać znaków sennych. Możemy, moi drodzy, wypatrywać różnych znaków, na przykład otwierając Biblię, a jeśli nie mamy Biblii, otwierając jakąś książkę i patrząc na tekst, tak, który nam akurat w tym momencie rzuci się w oczy. To też może być dla nas znak, tytuł jakiegoś nagłówka. Też, moi drodzy, znaki są najróżniejsze, moi drodzy. Także my musimy te znaki odczytywać. Ja sobie może pozwolę Wam przytoczyć tutaj jedno zdanie, moi drodzy, bardzo takie ciekawe. To są takie, moi drodzy, informacje, które są przesyłane, oczywiście przy, przekazywane przez górę, przez anioły. Oni dają znać nam o, moi drodzy, wielu sprawach. Ale tutaj, jeśli szczególnie ktoś jest bardzo uduchowiony, jeśli ktoś prosi niebo o pomoc, teraz właśnie może w najbliższym czasie przyciągnąć właśnie do siebie takie znaki. I na przykład aniołowie mogą specjalnie zesłać nam taki znak na naszą drogę, umieścić coś. Jeśli na przykład y, kilka razy usłyszysz jakieś słowo, też to może być znak. Kilka razy usłyszysz jakąś piosenkę, Też to może być, moi drodzy. Yy, oczywiście wyciągnięcie tej karty też jest znakiem od aniołów. Oni starają się w jakiś sposób dotrzeć tutaj do nas. My musimy tylko to zauważyć. Na przykład yy, można anioły poprosić o znak, gdy mamy jakieś pytanie lub chcemy podjąć decyzję. Zazwyczaj yy, nie jest dobrym pomysłem ustalanie, jaki to ma być znak. Zostaw to aniołom. Oni są doskonali w tym, żeby dać się zauważyć. Także, moi drodzy, wielokrotność czegoś, czy to mm, usłyszymy jakieś słowo, czy słowo piosenki, czy tak jak mówiłam, słowo w tytule gdzieś napisane, tak, czy, moi drodzy, coś się powtórzy, to już jest y, dla mnie znak. Znaki senne, ale też, y, moi drodzy, musimy przypatrywać się gwiazdom, niebu. Też jeśli chcemy rozwinąć swoją duchowość, y, oczywiście też możemy, moi drodzy, medytować i też mm, zaufać trzeba, jeśli otrzymamy taki znak, bo prosić to jedno, tak, o jakiś znak y, góry, ale jeśli otrzymamy jakiś znak, to też jest, y, moi drodzy, nasza wewnętrzna sprawa, czy my zaufamy, tak, temu znakowi, czy tym znakom. Czy my to przyjmiemy do siebie, czy my to odrzucimy. Także ja tutaj, moi drodzy, tak to właśnie postrzegam. I też, moi drodzy, karta wyroczni Zakon Róży. Piękno i pobożność tutaj się pokazało. Kapłanka, mistyczka, nauczycielka. Czyli, moi drodzy, jest oczywiście tutaj taki przekaz od wyroczni, aby tak jak kapłanka, tak jak mistyczka, być po prostu na tej drodze w tej chwili. Ja sobie również pozwolę doczytać, moi drodzy, tutaj jedno zdanie. Zakon Róży. Siostrzeństwo Róży jest linią genealogiczną mistyczek, które poświęciły swoje życie na służenie ludzkości i sianie ziarna świadomości, światła w różnych zakątkach ziemi. Jest to przekrój starożytnych linii genealogicznych. Droga do religijności i piękna. Kroczenie po tej ścieżce oznacza poświęcenie się dostrzeganiu i tworzeniu piękna, gdziekolwiek jesteś. Róża symbolizuje serce i świętą geometrię wszelkiego życia. Jesteś wzywany do dostrzeżenia otaczającego cię piękna, w szczególności w przyrodzie i, i do usłyszenia szeptów Matki Ziemi. Jesteś wzywany do spędzania więcej czasu w naturze, jako że w niej właśnie kryją się wszelkie prawdziw-, pradawne tajemnice. Matka Ziemia nieustannie szepce. Spędzaj czas na podziwianiu jej dzieł, a zostaniesz wynagrodzony intuicją i łaską. Jesteś wzywany do poświęcania więcej czasu zarówno na zauważenie piękna, które cię otacza, jak i do wniesienia czegoś na swój własny sposób do piękna świata. Można to zrobić poprzez własną twórczość lub poprzez drobne rzeczy, takie jak odpowiedni dobór ubrania czy zakup kwiatów do domu. Za każdym razem, kiedy poświęcasz czas na tworzenie piękna, przyczyniasz się do wprowadzenia większej harmonii na naszej planecie i zmiana w wibracji staje się odczuwalna. Otocz się pięknem i twórz piękno gdziekolwiek jesteś. Czyli tutaj, moi drodzy, róża jest odpowiednikiem piękna. Twórzmy to piękno, ale też, moi drodzy, pamiętajmy o tym, aby pokochać naturę, starać się przebywać na łonie natury jak najczęściej, jeśli tylko to jest możliwe. To nas, moi drodzy, wspiera, inspiruje i szczególnie teraz w tym trudnym czasie to nam może bardzo pomóc, tak? Zrelaksować się, odprężyć i uwolnić na jakiś przynajmniej czas od myśli, które wracają, tak? Także, moi drodzy, ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, kochani. Bardzo zachęcam do subskrypcji tego kanału, moi kochani. Tutaj jest bardzo dużo w tej chwili u mnie pomysłów, tylko zabrakło, moi drodzy, w tej chwili jeszcze zabrakło czegoś, bo chciałabym bardzo mocno rozwijać i wzmacniać ten kanał, ale to niestety moja tutaj wrażliwość też jest no, na pograniczu wytrzymałości, że tak powiem. Też potrzebuję właśnie wsparcia od tych kart bardzo, szczególnie medytacji potrzebuję, moi drodzy, wyciszenia, tak jak Wy. Bardzo serdecznie pozdrawiam, moi drodzy, i do usłyszenia. Zapraszam na kolejne filmiki.